Skośne mięśnie brzucha. Jak je trenować? W jaki sposób biorą udział w ruchu? Zazwyczaj, mówiąc o treningu mięśni skośnych brzucha, ma się na myśli właśnie zewnętrzny mięsień skośny brzucha i zapomina się o wewnętrznym. Chociaż są dwa. To jest zewnętrzny mięsień skośny. Oto kierunek jej włókien. Biegną one z zewnątrz do wewnątrz i przyczepiają się, zaczynając od piątego żebra. Jedno miejsce przyczepu jest tutaj, u góry, do wszystkich pozostałych żeber, aż do dwunastego żebra. Do kości biodrowej i do rozcięgna mięśnia prostego brzucha. Krótko mówiąc, kierunek jej włókien biegnie z zewnątrz do wewnątrz. Dlatego ruch wykonuje izolowany lewy zewnętrzny skośny mięsień brzucha. Na przykład właśnie ten mięsień, lewy zewnętrzny skośny brzucha. Izolując, jeśli skurczy się tylko lewy, będzie taki ruch. Oto ten obrót w, w prawą stronę. To znaczy zewnętrzne włókna tego mięśnia się kurczą i wtedy następuje obrót. Pod zewnętrznym skośnym mięśniem brzucha znajduje się wewnętrzny skośny mięsień brzucha, którego włókna biegną w przeciwnym kierunku. Oto zewnętrzny skośny mięsień brzucha. Włókna biegną tak, tak, tak. A wewnętrzne biegną tak, w przeciwną stronę. Na odwrót na zewnątrz. A ruch, który wykona izolowany, wewnętrzny skośny mięsień brzucha z tej samej lewej strony, będzie już skrętem w przeciwną stronę. W ten sposób, kiedy wykonuje skręt w prawo, po lewej stronie pracuje zewnętrzny skośny mięsień brzucha, właśnie ten, a po prawej stronie pracuje wewnętrzny skośny mięsień brzucha. Czyli wychodzi na to, że one pracują jednocześnie razem. Zewnętrzny skośny i wewnętrzny skośny. Ale jednocześnie podczas skrętu, to właśnie podczas skrętu. Okazuje się, że tutaj napina mi się zewnętrzny skośny mięsień, a w tym momencie rozciąga się wewnętrzny skośny mięsień brzucha. Właśnie to dzieje się podczas skrętu. Jeśli jednak po jednej stronie jednocześnie napną się zewnętrzny i wewnętrzny skośny mięsień brzucha, to powstanie taki ruch. Czyli po lewej stronie teraz napięły się zewnętrzny i wewnętrzny skośny mięsień brzucha. Powstał taki ruch. Z drugiej strony muszą się trochę rozluźnić, ale nie całkowicie.
Czyli kiedy mówimy, że na przykład pracuje biceps, a w tym momencie triceps powinien się rozluźnić, to on jakby nie do końca się rozluźnia. On też powinien być w pewnym napięciu. W ten sposób, jeśli zamierzamy trenować zewnętrzny skośny mięsień brzucha, to potrzebujemy właśnie takiego ruchu. Skręt. Może być skręt z pochyleniem. Nie zdarza się tak, że napina się zewnętrzny skośny mięsień brzucha, a jednocześnie nie pracuje wewnętrzny skośny mięsień. Z drugiej strony wewnętrzny pracuje. Jeśli chcemy trenować jednocześnie, to po prostu wykonujemy skłon w przeciwną stronę. Jest wiele ćwiczeń na mięśnie skośne brzucha, które pomagają je wzmocnić. To nie stanowi problemu. Jest bardzo dużo ćwiczeń, można wybierać dowolne. W zasadzie wszystkie są dobre, wszystkie przynoszą rezultaty. Ale na czym jeszcze polega szczególność tego mięśnia? Ona musi uczestniczyć w ruchu, musi brać udział w kroku, a prawidłowy ruch tego mięśnia podczas kroku to sekwencyjne napinanie mięśnia skośnego, zewnętrznego i wewnętrznego, zewnętrznego i wewnętrznego skośnego. Czyli właśnie ten ruch, ten sekwencyjny skręt w jedną stronę, w drugą stronę, w jedną stronę, w drugą stronę. Ponieważ właśnie wtedy będzie zachodził prawidłowy, płynny ruch między stawami, między stawami kręgosłupa. Jeśli skośne mięśnie brzucha nie działają prawidłowo, to nawet nie mówimy tutaj o ich słabości, ale o kolejności włączania się mięśni. I jeśli zaburzona jest prawidłowa kolejność włączania się mięśni podczas kroku, i na przykład taka sytuacja, kiedy zamiast tego ruchu, zamiast tego obrotu pojawia się taki ruch w bok, kiedy jednocześnie napinają się u mnie zarówno zewnętrzny, jak i wewnętrzny skośny mięsień brzucha, a inne mięśnie, czyli te same mięśnie po prawej stronie, zarówno zewnętrzny, jak i wewnętrzny, w tym momencie się rozluźniają. I krok po kroku zaczynam wykonywać ten ruch. Co się dzieje podczas tego ruchu? Czyli podczas kroku wykonuję właśnie taki ruch. Jednocześnie napięły mi się mięśnie skośne zewnętrzny i wewnętrzny, co nie powinno się zdarzyć podczas kroku. I przy każdym kroku wykonuję właśnie takie ruchy.
W ten sposób powoduje skrócenie zarówno zewnętrznego, jak i wewnętrznego mięśnia skośnego po lewej stronie, a po prawej stronie tych samych mięśni w ogóle nie używam, czyli stopniowo tracą one u mnie napięcie. I z powodu tego, że ich nie używam, żebra, do których są przyczepione, zaczynając już od piątego żebra, z powodu tego, że nie wykonuję tego ruchu, tutaj dochodzi u mnie do zablokowania właśnie w tych stawach, między kręgiem a żebrem w stawie żebrowo-poprzecznym. A z drugiej strony, ponieważ tych mięśni używam jednocześnie w niewłaściwy sposób, tutaj rozwija się skrócenie. Tutaj ruch w tych stawach jest zachowany, ale z powodu tego, że mięśnie stają się krótkie, nadmiernie napinają się zarówno zewnętrzny, jak i wewnętrzny mięsień skośny. Tutaj ruch tych żeber jest ograniczony, same skrócone mięśnie je ograniczają. Kiedy dochodzi do takiego skrętu w jedną stronę, w drugą stronę, takiego symetrycznego podczas kroku, to wtedy, gdy pracuje mięsień skośny zewnętrzny, wewnętrzny się rozciąga. Czyli mam naprzemienny ruch, rozciąganie i kurczenie się mięśnia. Rozciąganie i kurczenie się. To po pierwsze. I po drugie, przy tym obrocie mięsień zaczyna pracować w taki sposób, zaczyna się jakby kurczyć na całej długości. Właśnie podczas tego obrotu, kiedy zrobiłem krok i mój tułów się obrócił. U mnie wychodzi tak, że lewy wewnętrzny mięsień skośny w tym momencie się rozciągnął, a po prawej stronie zewnętrzny mięsień skośny w tym momencie się rozciągnął. I robię następny krok, następuje ruch odwrotny. I dlatego wychodzi na to, że mój mięsień pracuje na całej długości. To znaczy, on się rozciąga, a potem napina. Rozciąga się, napina. To właśnie zapewnia prawidłowe funkcjonowanie mięśnia. Jeśli pracują jednocześnie, obie naraz, to mięsień nie pracuje na całej swojej długości. Przy długotrwałym, nieprawidłowym ruchu, kiedy ktoś długo chodził nieprawidłowo, kiedy nie miał tego obrotu, bardzo trudno jest zacząć go wykonywać, praktycznie się to nie udaje. Ponieważ te mięśnie są tak skrócone, że nie udaje mu się wykonać ruchu klatką piersiową oddzielnie od miednicy. Wychodzi mu ruch jednoczesny, razem. Aby to się udało, istnieje kilka ćwiczeń, dzięki którym można rozciągnąć skośne mięśnie brzucha. Oto jedno z nich. Jest dość proste. Można je wykonać przy pomocy krzesła. Usiądźcie.
Na początku to ćwiczenie można nawet potraktować jako test, aby określić, po której stronie macie skrócenie zewnętrznego skośnego mięśnia brzucha. W tym celu siadacie na krześle, w ten sposób odwracacie się w stronę oparcia. Obracacie się właśnie do oporu, jeszcze pomagacie sobie rękami. Już poczuliście lekkie napięcie zewnętrznego skośnego mięśnia brzucha. W tym miejscu może się pojawić, jeśli skośny mięsień brzucha jest skrócony, bardzo skrócony. Teraz obróciliście się do skrajnej pozycji i z tej pozycji lekko odchylacie się do tyłu. I tutaj zwiększacie to napięcie. To znaczy, będziecie czuć napięcie na całej długości zewnętrznego skośnego mięśnia brzucha. W tej pozycji będziecie rozciągać właśnie ten mięsień. I w tej pozycji po prostu pozostajecie. Robicie wdech, wydech przez piętnaście dwadzieścia sekund. Tutaj właśnie czujecie napięcie zewnętrznego skośnego mięśnia brzucha. Po kilku sekundach uczucie znika. Wtedy lekko je wzmacniacie, dodajecie obrotu i odchylacie się do tyłu. I w ten sposób możecie, po pierwsze, zwiększyć sam ruch. Ten obrót będzie wam łatwiej wychodził podczas kroku. W tej samej pozycji można jednocześnie rozciągać antagonistę. To jest mięsień czworoboczny lędźwi. O niej porozmawiamy następnym razem, ponieważ podczas tego ruchu, podczas tych obrotów, oprócz mięśni skośnych zewnętrznych i wewnętrznych, tutaj pracują także mięśnie czworoboczne lędźwi. I przy długotrwałym, nieprawidłowym używaniu mięśni skośnych brzucha, jednocześnie albo skraca się, albo traci napięcie mięsień czworoboczny lędźwi. To jest właśnie ten sposób, dzięki któremu można osiągnąć swobodniejszy ruch podczas obrotu. Wszystkie pozostałe ćwiczenia na wzmocnienie mięśni skośnych brzucha również będą skuteczne. Ale na początek, jeśli samodzielnie oczywiście też będzie Wam trudno w stu procentach określić, gdzie dokładnie pracuje mięsień skośny brzucha, a gdzie nie. Ale jakieś wyobrażenie możecie w ten sposób, jakby to określić, po prostu możecie wyczuć swoje żebra właśnie tutaj.
I bywa, że po stronie słabości mięśnia skośnego brzucha zauważycie, że te żebra u was, załóżmy, że po prawej stronie zewnętrzne mięśnie skośne brzucha są słabe i zauważycie, że tutaj na żebrach w ogóle nie ma mięśni. Tutaj powinny być żebra, powinny być przykryte mięśniami, a z drugiej strony, powiedzmy, tutaj są mięśnie. To jest pierwszy wskaźnik. Drugi, bierzecie i po prostu naciskacie na brzuch. Tutaj też próbujecie i porównujecie napięcie mięśni po prawej i po lewej stronie. Po stronie słabego mięśnia, jeśli jest duża różnica, jeśli oczywiście nie po obu stronach mięśnie są słabe, często bywa tak, że tutaj mięśnie są, są twarde, a tutaj ręka po prostu się zapada, mięśni nie ma. Więc spójrzcie w lustro na siebie, zobaczcie, jak chodzicie, jak się poruszacie. Często słaby, skośny mięsień brzucha nie jest zdolny do skurczu. I dlatego zdarza się tak, że na przykład mam słabszy prawy, prawda? I w ten sposób patrzycie na siebie w lustrze, okazuje się, że tak właśnie chodzicie. Patrzycie na siebie w lustrze, okazuje się, że przy słabym, prawym, skośnym mięśniu brzucha również zmienia się położenie klatki piersiowej. Tutaj jest skrócony, tutaj słaby. Położenie się zmienia. To znaczy, jeśli na przykład zauważyliście, że macie słabość mięśni skośnych brzucha, to lepiej zacząć nie od ćwiczenia, w którym będziecie wykonywać pełny zakres tego ruchu na mięsień skośny brzucha, spośród licznych ćwiczeń, które wszystkie są skuteczne. Większość z nich działa, mam na myśli klasyczne ćwiczenia na skośne brzucha. A lepiej zacząć od ćwiczeń statycznych, czyli po prostu wybrać któreś z ćwiczeń na mięsień skośny brzucha. No, powiedzmy to samo, na przykład skręty, prawda? Albo zginanie tułowia w leżeniu z ugiętymi nogami. I wykonujcie to samo ćwiczenie, ale nie dynamicznie, tylko statycznie. Od ćwiczenia statycznego lepiej zacząć, żeby ten wasz niepracujący mięsień chociaż trochę zaczął stabilizować żebra, ponieważ po stronie słabego mięśnia żebra zazwyczaj są nieruchome. Mięśnie się nie poruszają. Dlatego lepiej zacząć od dwóch rzeczy. Po stronie słabego mięśnia statycznie trenujecie ten mięsień. Najpierw brak ruchu, to początek. Po kilku tygodniach zaczynacie ćwiczenia dynamiczne. A po stronie skrócenia wykonujecie to ćwiczenie, które wcześniej pokazałem. Ale najważniejsze jest to, żeby zarówno zewnętrzny, jak i wewnętrzny mięsień skośny pracowały prawidłowo podczas kroku. Czyli najważniejsze jest nauczyć się wykonywać taki prawidłowy obrót tułowia przy każdym ruchu.